Podjarka.
Dobra, dobra. Teraz trzeba patrzeć, czy ten. Szybko, szybko, czy działa. Czekaj, tylko sobie wejdę do Fortnite'a.
Ja odświeżam ciągle, ja ciągle odświeżam. Powiedz, jak już będzie.
Co?
Powiedz, jak już będzie.
Ja nie wiem, czy już jest.
Ale jest już stream, czy nie ma?
No jest już stream.
Już na 3000 załączasz tego live'a.
Jeszcze nie załączył.
Jak on...
Wiem.
Tylko ja się tutaj boję, że mi zaraz...
Ustaw już areny.
O, pokazuje mi, że wszystko jest okej, nie? Ale... Ty w ogóle jesteś na odpowiednim kanale. Kurde, ja zapomniałem, ja miałem kod twórcy kiedyś Unlucky. Ja nie mogę, ja to pamiętam. Jakie to były czasy. 1000 fałdolców taką miałem.
Też miałem. No XD.
Jakie to były czasy.
Dobra, włączyłaś tego live'a, czy nie?
No jest odpalony.
Nie jest.
No grub stale, załącz się ta areny, bo się zdenerwuję zaraz.
Czekaj, ja YouTube'a odświeżam.
Ej, czemu mi się nagle pojawił mój ten?
No nic nie włączyłeś. Teraz odświeżyłem cały system YouTube'a.
Dobra, ja powiem tyle. Zaraz mnie coś walnie, nie? Czekaj, ja sobie sam wejdę. Ty w ogóle jesteś na moim kanale.
No, an ludzki.
On pewnie wszedł ten pierwszy.
Czekaj.
Drugi ta narciarka.
No, on tam ma Artur Aim 2, Artur Aim, turniej o skina, pierwszy live w cycu, nowy konkurs.
Dobra, może wiesz. Dobrze, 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 dobrze. Umiem czytać.
Aha, poczekaj. Mi pokazuje teraz.